Powszedni zwykły diable nasz, zostaw mnie latem z aniołami, w mój wytęskniony cichy las, brudnymi nie właź buciorami, szatanie codzienności mej, gazeto i telewizornio, wyłączyć się łaskawie chciej, lub sam cię zgaszę, bo mi wolno, wolno. Ciemności, panie, trwóg i łez, dni szarych Mefistofelesie, na oceany popłyń gdzieś, a jeśli musisz, wróć pod jesień, czarny szatanie z okiem złym. Ja już się bratać z tobą nie chcę, weź tego żałę z petady i zostaw tylko mi powietrze, powietrze. Na inną stronę świata przejdź. W spokoju zostaw mnie, Mefisto. Po pustej plaży chciałbym przejść, bez twoich zaklęć i uścisków. Nie wzywaj mnie, bym grzeszył wciąż, z ukrycia śledząc nagie nimfy. Ja tego lata chcę być mąż, nad podziw wierny i niewinny, niewinny. Niech kopyt twoich dźwięczny stuk nie kusi więcej mnie, szatanie, bo niby dziecko obok krów odpocząć chciałbym w miękkim sianie. Powszedni zwykły diable nasz, ciemna zakało tego świata, wybierz na urlop jedną z gwiazd, bym cię nie spotkał tego lata.
Powiedzieli, jest pan wolny, klawisz się ukłonił w pas, odsiedziałem równą piątkę, na myślenie miałem czas. Pędem więc do pośredniaka, bo uczciwie chciałem żyć, pośredniaku brak wakatów. W ogłoszeniach nie ma nic, oj nic. Trzeba było zostać w ciupie, choć pół roku albo rok. Tutaj do darmowej zupy coraz większy będzie tłok. Tam choć łeb był ogolony, dania serwowali dwa. Tutaj orzeł ma koronę I co z tego, że ją ma? Ja chcę wrócić znów do mamra, na państwowy ciepły wikt. Taka wolność to nie dla mnie, taka wolność to jest pic. Piękny prezent mi sprawili, chcieli dobrze, wyszło źle. W starej Polsce mnie wsadzili, w nowej wypuścili mnie. Trują wciąż o demokracji, to jest taki błogi stan, w którym gość, co chce kolację, może wybrać z wielu dań. Faszerują mnie tą gadką, a ja swoje wiem i tak. Za kratkami zupa z wkładką, na wolności wkładki brak. W moim ulu to podskoczył co najwyżej głupi cwel. Tu jak skubnę parę złotych, muszę dać na jakiś cel. Żadnej szansy mi nie dali, choć okrągły mieli stół. Tylko felka gdzieś zabrali, bo im perspektywę psuł. Ja chcę wrócić znów do mamra, na państwowy ciepły wikt. Taka wolność to nie dla mnie, taka wolność to jest pic. Piękny prezent mi sprawili, chcieli dobrze, wyszło źle. W starej Polsce mnie wsadzili, w nowej wypuścili mnie. Ja uczciwie nie pociągnę, chociaż chciałem pierwszy raz, z czego płacić to komorne, ciepło, wodę, światło, gaz. Jak się facet napatoczył, to wyjąłem portfel mu, a w portfelu plik banknotów, aż z wrażenia zbrakło tchu. Ułożyłem stos pieniędzy, pięćdziesiątki, setki chłam. Razem było 5000, co ja żonie teraz dam. Kostkę masła, papierosy nie starczy już na chleb. Naczelniku, ja mam dosyć, naczelniku, bądź pan człek. Ja chcę wrócić znów do mamra, na państwowy ciepły wikt. Taka wolność to nie dla mnie, taka wolność to jest pic. Piękny prezent mi sprawili, chcieli dobrze, wyszło źle. W starej Polsce mnie wsadzili, w nowej wypuścili mnie, o nie.
Powszedni zwykły diable nasz, zostaw mnie latem z aniołami. W mój wytęskniony cichy las, brudnymi nie właź buciorami.
Szatanie codzienności mej, gazeto i telewizornio, wyłączyć się łaskawie chciej, lub sam cię zgaszę, bo mi wolno, wolno. Ciemności, panie, trwóg i łez, dni szarych Mefistofelesie, na oceany popłyń gdzieś. A jeśli musisz, wróć pod jesień, czarny szatanie z okiem złym. Ja już się bratać z tobą nie chcę, weź te gorzałe z petady i zostaw tylko mi powietrze, powietrze.